Nikt tu nic nie wie, nikt niczego nie widział. Nikt tu nie chce siedzieć w dupę jebana.
I'm glad y'all seem to like the new hardware the Brotherhood decided to hook us up with. You know, up until this point, we've been toying with Maero. Kill his bitch here, steal his money there, but I'm through playing. We know where he lives, we have his guns, and I say it's time we take that motherfucker out.
Dość tych zabaw.
What you think?
No to ruszamy rozjebać bractwo. Dostałem nowe modyfikacje pojazdów, więc sobie wybrałem od razu takie skurwysyny. Bardzo sympatycznie wyglądają. Yy, dotrzeć mamy dość daleko, więc widzimy się na miejscu. Jedziemy rozjebać bractwo. Ale się tym chujowo jeździ, rany boskie, przecież to w ogóle nie chcę skręcać. Masakra. Kurwa. Im dłużej tam jedziemy, tym większy wpierdol nas czeka na miejscu, bo cały czas kosa rośnie. Dojechałem, mam poziom czwarty. Kurwa mać, auto wybuchnie. Wiedziałem. Jebnę se jakiegoś ponczusia. Nie wiem, oni są pojebani. Jakie mamy furki teraz, ja pierdolę. Fajnie, ale kurwa nie przejeżdżaj mi ludzi, co? I mnie też, idioto, ja pierdolę, dać im kurwa auta. Patrzcie, co oni robią. Strach, kurwa. Tu co, dobra, mniejsza z tym. Wyjebane, musimy dotrzeć na miejsce. Bo już widzę, że mamy przejebane. Kurwa. Oni są przecież nie po... Ja stąd uciekam, tak żeby mnie nie mogli pierdolnąć autem. To najlepiej tędy.
I'm the baddest motherfucker in Stillwater.
Ziomeczki, no chodźcie. Nie będę na was kurwa trzy dni czekał. Idziemy Mara rozjebać.
Let's do it, people!
Jeśli go tylko znajdziemy. Halo, Maro, gdzie jesteś? Dobra, tutaj jest wie- więcej typów. Tutaj gdzieś ktoś jebany z bazuką się wystawił. Dobra, mniejsza z tym. Nie no, nie, nie, nie mniejsza z tym. Bo jakby mi tak wypierdolił z bazuki, to by był koniec.
Stay loose, Saints!
Ja robię wszystko właśnie, żeby mnie nie przejechali. Chuj w to, dobra, nie mam czasu się z wami bawić. Wbijamy się do Mara.
Kasujemy jego żołnierzy. Wszystkich po kolei. Widzę, że tu już jest taka rozruba, że ja cię pierdolę, więc nawet mogę wszystko wysadzać. Tutaj do mnie też napierdala jakiś porucznik z bazuki, oni mają wszyscy bazuki.
It ain't over yet. We got plenty more of these assholes to go through.
<clears throat> Ja sobie tutaj dam radę sam, nie potrzebuję was, bo mi no wkurwiacie. Jeden człowiek mi został. Zaraz nie wiem, czy nie wiem, czy nie zginie, zanim dotrzemy na miejsce.
The Brotherhood are finished.
Ale dobra, już po bractwie, też tak myślę. Tutaj mamy otwarty pierwszy garaż. Od razu tutaj ktoś czeka. Dobra.
Marrow, I'm coming for you.
Poruczników mamy załatwionych. Teraz mamy się, widzę, wjebać na pełnej do fabryki Mara. Ziomuś, chodź tu. Idziesz, kurwa? Aha, on glebnął. Spróbujmy tędy. Tędy? Nie, tutaj jest na pole. Odsuń dupę. Tutaj? Tak, tędy. Zdecydowanie. Ło kurwa, tutaj się zapowiada solidna arena, powiem wam. O, moi tu już są. Teraz, żeby tylko, kurwa, nie zginęli. Nie no dobra, ładnie tu powyczyszczaliśmy w miarę teren.
Somebody watch my back.
Dobra, idziemy ich tam dojebać, chodźcie. Idziecie? Chodźcie, chłopaki. Aż tu nikogo nie, nie ma? Może tędy? Wszystko im tu rozjebać, chłopaki. Gdzie my mamy dotrzeć? Gdzieś tutaj. Aha, my ciśniemy na trzecie pięterko. No to ładnie tutaj im całą wyoczyszczamy fortecę. Oblężenie się misja nie na darmo nazywa.
You couldn't take me out on your own, let alone when I got my gang.
Zabiliście go?
That chump couldn't take out Donnie, let alone me.
Chyba wam muszę pomóc, żebyście kurwa nie zginęli czasem. Bo widzę, że wam to coś ciężko idzie. Tutaj czysto. O, tutaj się znowu coś zaczyna. Zabijcież go, kurwa. O, tutaj mamy krzaczki. Ładna plantacja, no muszę przyznać, postaraliście się. Ciekawe, czy dobre ziółko by z tego było.
You think you can stop the Saints?
Czyścimy, czyścimy wszyściutko. Co oni tu mają? Kałaszka. Za co ja mogę kałaszka zamienić? Nie, no ja wolę to. Zdecydowanie. Kurwa, no to chodźcież, co? Ćwoki. Ale dostał bańkę. Czyścimy wszystko.
You got that rep of yours.
Ktoś tu jeszcze jest w szoku. Dobra, wyczyszczone. Tutaj widzę bucik już do wjechania na piąte pięterko. Dobra, wbijam. O, już nie nawet nie na piąte, tylko na szóste. Zobaczmy co... O, cutscenka. Będzie się działo. Strzelasz sobie, facet, w mur. Wiesz o tym? Gdzie ty jesteś? O, skurwesyn. Też mam maszynówkę, wiesz? Ale mi dojebał. Nie no, skosiłem go chyba szybciej, na szczęście. Co, koniec amunicji, Franek? A mi to wyglądało tak, jakbym cię przed chwilą zabił. Co, taki jesteś kozak, co? O kurwa.
The shooting stopped. You think it's over?
No ładnie.
Your little buddy screamed like a bitch when we trussed him up. How about you, bitch? You gonna scream?
Zobaczymy, kto będzie krzyczał ostatni.
Yeah! Mero, get out of here!
O ty kurwa szczeniaczku. Chyba już nie zagrasz.
Get in, man!
Co, lamusie, uciekasz? Ale pizda. Zwiał nam.
Oblężenie bractwa ukończone. dwadzieścia pięć koła wpadło. Kolejna okolica zdobyta. Kontrolujemy już trzydzieści na czterdzieści pięć. Odblokowano działo. Zajebiście, jak najbardziej przyda się. No i co? Jeszcze bractwo, widzę, ma jakieś wąty. Gdzie to bractwo? Tutaj. A jakieś coś mamy do kupienia, czego wcześniej nie miałem? Tutaj mamy coś do kupienia teraz. O, tutaj już wszystko chyba posiadam, co mogę. Także super sprawa. Fabułka już elegan... O! Tutaj mam jeszcze niepoposiadane, ale tu jest jeszcze dzielnica do zdobycia. Tutaj też mam coś, ale to też mam niezdobytą dzielnicę. To jest cały czas ten jeden kawałeczek tutaj jeszcze do zdobycia. Bo tak to już chyba wszystko mamy. Co mogę, no i potem się będziemy brać za Roninów. Roninowie to w ogóle tam też przejebanie się będzie, fabułka działa. No, także co?
I didn't think you'd show.
I'm surprised you have the balls to come alone.
I never said I'd be alone.
Powiedz cicho ty. Tak się chcecie bawić, co? Nie miałeś na tyle jaj, żeby, żeby mnie zabić, co? I se podsyłasz jeszcze samochodami?
That's not good.
No, sytuacja jest kiepska. Muszę zniszczyć tych jego ziomeczków. Tak, żeby on mnie nie przyjebał. Przeładowuj! Dobra, drugi samochód poszedł.
Trzeci poszedł. Ło, kurwa. Fuck, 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 fuck. Kurwa. Jeszcze raz na spokojnie. Znaczy chuja tam na spokojnie. Tylko ciekawe, czy oni się będą pojawiali w nieskończoność? Czy jest ich tylko tylu? I więcej już wiesz, nie może być. Bo tak to by było spoko. Bo tak to ja bym się skupił tylko kurwa na tym Marianie. Gdzie on jest? Kurwa! Jeszcze spadnę do tego Mara, tak? Wiedziałem. Oni chyba przybywają po prostu cały czas. Wiesz? Muszę to rozegrać jakoś inaczej.
Best you got? Come on, put up a fight. You have to do better than that.
Chodź tu, kondonie. Że ci to gówno jeszcze nie wybuchło? To masz chyba kurwa pancerne. Nie, nie, nie. Wybuchnął. Udało się. No i co, cwaniaczku? Ja jestem ze świętych, kurwa. No chyba nie sądziłeś, stary, że mnie zabijesz, nie? I te moje skarpetki.
Any last words?
Go to hell.
Sorry, didn't catch that.
No trzeba przyznać, rozjebałem go kozacko. Najpierw ryj, potem dziewczyna, potem broń, a teraz jeszcze jego rozjebałem. Trzeba przyznać, no. Gościu się nacierpiał z honorem. No, z honorem w sumie nie, bo spierdolił, ale... Bractwo ukończone.
O, zblokowano Monster Trucka. Pojazdy bractwa mam teraz w garażu. Drwiny bractwa i to. No fajnie, super. Wszystko sobie poodblokowałem. O, Pierce teraz jak już kończę grę, to jest moim ziomeczkiem nawet w telefonie. Także no dobra, myślę, że odcineczek udany. Zrobiliśmy dwie misyjki fabularne, udało mi się rozjebać do reszty bractwo. W następnym odcinku, no udało, kontrolujemy już praktycznie całe miasto. Tutaj mamy jeszcze jakąś dzielnicę Roninów, ale kontrolujemy już praktycznie całe to miasto. No i w następnym odcinku już się bierzemy twardo z Johnem za Roninów. Także no, do następnego odcineczka. Kupiłem sobie jeszcze latarnię. Latarni jeszcze nigdy nie miałem. Sprawdźmy sobie więc, jak ona będzie wyglądała, jak ją sobie ulepszymy. Mamy styl tani, szykowny. O, a ultra nowoczesny? O kurwa, no ultra nowocześnie strasznie. Łóżko ma teraz pełen karaluchów. Nie bardzo. Królewskie średnio. Niech będzie. Kino domowe. Pasuje. Rura oczywiście do striptizu w każdym domu musi być. No i mamy ulepszoną na full kolejną chatę.
Wonder if Mama is as much of a sweetheart as her husband was.
Wygląda ona tak, odsuń kurwa dupę. Mamy już czterdzieści koła w sejfie. Widzę, że tam trzeba długo popierdalać do góry w latarni. Jezus. Ale tam chyba nic nie było z tego co widzę, więc szedłem nadaremno. No dobra, tak wygląda ostatnia chata, którą miałem możliwość kupić i ulepszyć.
Party or robbing a bank, we've got costumes for every occasion.
Więcej już nie ma.
Let's pretend.